Poznać miłość Boga Ojca do nas, do całej ludzkości. Pierwsze objawienie, część trzecia. Ojcze, opowiedz naszym sercom o Twojej miłości do nas, tak abyśmy ją przyjęli, radowali się nią i w końcu zaczęli nią żyć, byśmy nie szukali wiedzy poza Tobą. Mów do serca każdego z nas. Matka Eugenia zapisała: Opowieść Boga Ojca o miłości do swoich dzieci. Wszystko to znowu poszło w niepamięć i ludzie pogrążyli się w błędach i strachu, uważając za męczące przestrzeganie przykazań, które dałem im przez Mojżesza. Ustanowili inne prawa, odpowiadające ich wadom, łatwiejsze do przestrzegania. Stopniowo, w przesadnym lęku odczuwanym przede mną, coraz bardziej o mnie zapominali i znieważali obelgami. Mimo to moja miłość do ludzi, moich dzieci, wcale nie ustała. Kiedy stwierdziłem, że ani patriarchowie, ani prorocy nie potrafili sprawić, by ludzie mnie poznali i pokochali, postanowiłem przyjść ja sam. Ale jak to zrobić, żeby znaleźć się między ludźmi? Nie było innego sposobu, jak tylko przyjść samemu w drugiej osobie mojego bóstwa. Czy jednak ludzie mnie poznają? Czy mnie posłuchają? Żadne przyszłe wydarzenia nie są przede mną ukryte. Dlatego na te obydwa pytania odpowiedziałem sobie sam. Nawet będąc blisko mnie, zlekceważą moją obecność. W moim synu źle się ze mną obejdą, pomimo całego dobra, jakie im wyświadczę. Znieważą mnie w moim synu, ukrzyżują, aby doprowadzić mnie do śmierci. Czy to mnie powstrzyma? Nie. Moja miłość do moich dzieci, ludzi, jest zbyt wielka. Nic mnie nie powstrzymało. Uznajcie więc słusznie, że was ukochałem, można by rzec, bardziej niż mojego umiłowanego syna, lub ściśle mówiąc, bardziej od siebie samego.
Jakże prawdziwe jest to, co wam mówię. Gdyby bowiem życie i śmierć jednego z moich stworzeń, podobna do śmierci mojego syna, wystarczyła na zadośćuczynienie za grzechy innych ludzi, zawahałbym się. Dlaczego? Dlatego, że zdradziłbym moją miłość, skazując na cierpienie inne dziecko, które kocham, zamiast cierpieć samemu w moim synu. Nie chciałbym nigdy sprawiać cierpienia moim dzieciom. Oto w skrócie opowieść o mojej miłości aż do mojego przyjścia między ludzi za pośrednictwem mojego Syna. Większość ludzi zna te wszystkie wydarzenia, ale ignoruje istotę rzeczy, to, że miłość wszystkim kierowała. Tak, to jest miłość. Ona jest tym, na co pragnę wam zwrócić uwagę. Teraz jednak ta miłość jest zapomniana. Pragnę ją wam przypomnieć, abyście nauczyli się poznawać mnie takim, jaki jestem. Nie bądźcie więc bojaźliwi jak niewolnicy wobec Ojca, który tak bardzo was kocha. W tej opowieści, jak widzicie, jesteśmy dopiero w pierwszym dniu pierwszego wieku, a chciałbym doprowadzić ją aż do naszych dni, do dwudziestego wieku. Jak bardzo jesteś dobry, Ojcze. Nikogo nie dotknąłeś takim cierpieniem, tylko samego siebie w osobie Syna. Kto z nas pojmuje tę miłość Twoją do nas? O dobry Ojcze. Matka Eugenia zapisała dalej. Miłość silniejsza niż grzech. O jakże moja ojcowska miłość została przez ludzi zapomniana, a mimo wszystko jakże czule was kocham. Czegóż nie uczyniłem w moim Synu, to jest w osobie Syna mojego, który stał się człowiekiem. Bóstwo ukryło się w tej ludzkiej naturze, małej, biednej, pokornej. Prowadziłem z moim Synem Jezusem życie pełne wyrzeczeń i pracy. Przyjmowałem Jego modlitwy, aby wytyczyć drogę człowiekowi, aby zawsze postępował w sprawiedliwości, aby bezpiecznie doszedł do mnie.
Oczywiście dobrze rozumiem słabość moich dzieci, dlatego poleciłem mojemu synowi dać im środki, za pomocą których dźwigną się ze swoich upadków. Te środki pomogą im oczyścić się z grzechów, aby znów stali się dziećmi mojej miłości. To głównie siedem sakramentów. Przede wszystkim jednak doniosłym środkiem dla waszego zbawienia, pomimo waszych upadków, jest ukrzyżowany. Jest krew mojego Syna, która gdy tylko tego pragniecie w każdej chwili, wylewa się na was, czy to w sakramencie pokuty, czy podczas Najświętszej Ofiary Mszy. Moje drogie dzieci, już od dwudziestu wieków napełniam was tymi dobrodziejstwami i specjalnymi łaskami, a rezultat jest bardzo mizerny. Ileż to moich stworzeń, stawszy się przez Syna mojego dziećmi mojej miłości, bardzo szybko rzuciło się w wieczystą otchłań. Zaprawdę nie poznali mojej nieskończonej dobroci, a ja tak bardzo was kocham. Przynajmniej wy, którzy wiecie, iż ja sam przychodzę, aby z wami rozmawiać, aby dać wam poznać moją miłość, nie rzucajcie się w otchłań przez litość nad sobą. Jestem waszym Ojcem. Gdybyście nazwali mnie Ojcem i dalibyście mi świadectwo waszej miłości, czyż moglibyście znaleźć we mnie serce tak zatwardziałe i tak nieczułe, że pozwoliłoby wam zginąć? Nie, nie, nie wierzcie w to. Jestem najlepszym z ojców. Złam, znam słabość moich stworzeń. Przyjdźcie do mnie, przyjdźcie z ufnością i miłością, a ja po waszej skrusze przebaczę wam. Nawet gdyby wasze grzechy były tak odrażające jak bagno, wasza ufność i wasza miłość pozwoli mi o nich zapomnieć do tego stopnia, że nie zostaniecie osądzeni. Jestem sprawiedliwy, to prawda, ale miłość odpłaca za wszystko. Posłuchajcie, dzieci moje. Przy pomocy pewnego porównania pragnę zapewnić was o mojej miłości. Dla mnie wasze grzechy są jak żelazo, a wasze akty miłości jak złoto. Nawet gdybyście dali mi tysiąc kilogramów żelaza, nie będzie ono znaczyć dla mnie tyle, ile dziesięć kilogramów złota, które mi ofiarujecie. To znaczy, że odrobiną miłości można odpokutować za ogromne niegodziwości.
To tylko bardzo nikłe podobieństwo do mojego sądu nad moimi dziećmi, ludźmi, wszystkimi bez wyjątku. Dlatego należy przychodzić do mnie. Jestem tak blisko was. Dlatego trzeba kochać mnie i czcić, abyście nie byli sądzeni albo co najwyżej sądzeni z nieskończenie miłosierną miłością. Nie wątpcie, gdyby moje serce nie było takie, zgładziłbym świat już dawno, gdy popełnił grzech. Tymczasem jesteście świadkami, że moja opieka objawia się nieustannie poprzez łaski i różne dobrodziejstwa. Możecie z tego wywnioskować, że istnieje Ojciec nad wszystkimi ojcami, który kocha i nigdy nie przestanie was kochać. Bylebyście tylko tego pragnęli. Bóg Ojciec przychodzi dwoma drogami. Przychodzę do was dwoma drogami, poprzez krzyż i Eucharystię. Krzyż jest moją drogą zstępowania ku moim dzieciom. Sprawiłem, że przez niego mój Syn was odkupił. Dla was krzyż jest drogą dojścia do mojego Syna, a przez mojego Syna do mnie. Bez niego nigdy nie moglibyście przyjść do mnie. Człowiek bowiem ściągnął na siebie przez grzech karę rozłąki z Bogiem. W Eucharystii przebywam między wami jak ojciec w swojej rodzinie. Chciałem, żeby mój Syn ustanowił Eucharystię, aby z każdego tabernakulum uczynić skarbiec moich łask, moich bogactw i mojej miłości, aby dać je ludziom, moim dzieciom. Sprawiam, że tymi dwiema drogami nieustannie zstępuje moja potęga oraz moje niezmierzone miłosierdzie.
Ukazałem wam, że mój Syn, Jezus, reprezentuje mnie przed ludźmi i że przez Niego stale przebywam między nimi. Teraz pragnę wam pokazać, że przychodzę do was także przez mojego Ducha Świętego, aby być wśród was. Dzieło trzeciej osoby mojego bóstwa dokonuje się bez rozgłosu i człowiek często go nie dostrzega. Dla mnie jednak jest to bardzo odpowiedni sposób umożliwiający mi przebywanie nie tylko w tabernakulum, ale również w duszach wszystkich, którzy znajdują się w stanie łaski. W nich ustawiam mój tron i tam zawsze przebywam jak prawdziwy ojciec, który kocha, chroni i pomaga swemu dziecku. Nikt nie może pojąć radości, jaką odczuwam, kiedy jestem sam na sam z duszą. Chwała Ojcu za tak wielką Jego miłość do Ciebie i do mnie, bracie, siostro. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.